Siemka, dzisiaj przeszukamy parę domów w South Park The Stick of Truth. Na początek zrobimy sobie nową postać. I teraz tak. O, wyświetli nam się filmik, ale możemy go obejrzeć. O, ja cię. Widzę, że tu będzie... Myślałam, że tu będzie gra o takich dzieciakach małych, a tu widzę... O, ale go przebił włócznią. Tu strzały. Ja nie wiesz. Wow. Co to ma być? <gasps> Jakiś magik ma... Co? On ma jakiś kostur, dobra. Ja chcę być tym orkiem fajnym. O, Władca Pierścieni widać. Wow, ale mi głowę ucina normalnie. Król. The Stick of Truth. Ale ma tą różdżkę jakąś fajną. South Park The Stick of Truth. Dobra, tworzymy postać. Więc zróbmy sobie może czarnego. Czarny niech będzie. Next. Zrobimy sobie jakieś fajne włosy. O, taki czarny. Czy taki ziomuś. Elo. I w ogóle. A, i to możemy zmienić. To zmienimy sobie na jakieś takie, żeby były widoczne te końcówki. Dobra, next. Ubranie. Też musi mieć ziomusiowy jakiś dres jest. Ten jest całkiem w porządku, myślę. No tak, bo taki dresowy to jest, dobra. Jest dresowy. Tylko zmienimy kolory, może to będzie taki ciemny, o taki, chyba, o taki. A spodnie to będą... Może takie albo takie. Takie. Dobra, next. Dobra, teraz jakiś tu make-up robimy mu. O, to jest jakiś poparzony wieśniak, Geralt. Nie ma chyba nic ciekawego. Taki, żeby był taki wojowniczy, dobra. To wszystko, albo takie damy mu.
Nie, taki będzie lepszy. Dobra. I ostatnie, okulary. Czy mam mieć okulary? Może. Albo nie. Dobra. Complete. Dobra. South Park. Sold. Sprzedany. Dobra. O, ktoś się wprowadza. Move in. Kitchen. Wszyscy są czarni w tej rodzinie. Ja nie wierzę. Ja cię, jest czarni. Bo z Afryki uciekli. Ten włosy też ma takie dziwne jak Afrykanie. O, gdzieś wchodzą, pewnie tam wyskoczy jakiś potwór. O, a jednak to <laughs> jesteśmy my, dobra. Więc to jest nasza rodzina, ta czarna z Afryki. Dobra. Dobra, ci se gadają. Ten nic nie mówi, nie wiem dlaczego. No dobra. <laughs> Ten ojciec widzę, że jest yeah, we love you too. Okej, dobra, to najpierw zaczniemy od przeszukania naszego pokoju. To jest nasz storage. Dobra. Okej, close. Nic tu nie mam na razie. Szafki się nie da przeszukać. Widzę, że tu cały otwarty świat, bardzo fajnie. Szafa. Te żółte są gdzieś. Plecak. Pieniądze. Baseball karty. Dobrze jest, dobra. Wychodzimy. No to zacznijmy przeszukiwanie. Najpierw, o, klucz potrzebny. Najpierw przeszukajmy może nasz dom. Prysznic, zacznijmy od... Wow, te koraliki piękne. O, dobra, myj się. Haha, ale fajne. Dobra, umył się. Po przeprowadzce. Szafka. 10 kasy. O. Widzę, że tu dobre rzeczy. Tu mamy różne jakieś... O, inwentory. Tu ma dwie nowe, trzy nowe rzeczy nawet. I żadnych innych przedmiotów. Dobra. O, ciekawe, co tu można... No. Uuu.
Kiedyś muszę w to wygrać, ale dobra, mieliśmy przeszukiwać, a nie... No dobra, potem to zrobimy. Otwórz drzwi. Idziemy na dół. Myślę, że zejdziemy sobie na... Dobra, to jest nasz pokój. Zejdźmy. Rodzina. A mam... Są jakieś questy tu czy coś? Dobra, wejdziemy przez to, bo nie wiem, jak się nawet wchodzi w te różne rzeczy. N, I. A, tylko... Aha, mam zrobić sobie przyjaciół. Dobra. A najpierw przeszukam wam dom, rodzice. No przepraszam, ale ja jestem biedny. Dobra, szafki. Pieniądze, widelec. No, wszystko może się przydać. Uuu, no, potki wreszcie. Fajne. No to może damy sobie potkę. Jakąś. Dobra, zrobiłem mu już to. Ale nie, bo on teraz lepiej wygląda z tą blizną. Pieniądze. Dobra. 2 dolary. Jejciu. Aha. Level pierwszy. O nie. O, o. Goni mnie, goni mnie. Uciekajmy. Łożesz ty. Wywali mnie z domu. I co, jak dziewczynka z zapałkami, jak sprzedam dużo zapałek, to z powrotem mogę wrócić? Quest log J. A, J się sprawdza questy. U, mapa. Wreszcie. O. Dobra. O, garaż. Dobra, wejdźmy do garażu. Wow, ale rozbudowany ten garaż. Widzę, że tu chyba spędzę trochę tej gry. Jakieś te fryzurki, wszystko, ale to nie dla mnie. To brzydko wygląda bardzo. Ale już mam prawie 9 dolarów. Na lody starczy. What is this? Co on robi? A ja mogę się bić. O, klepiemy się, klepiemy się. O, biją się, dobra, ja też chcę. Jaka ustawka normalnie, elfy kontra ten wieśniak. Wow, nowy ten ziomuś. Dobra. Wow, co to jest? Dobra, dobra, później to zrobię może. Okej, biegnijmy. Follow butter. Kupa keep, co to jest? Follow butters. Wow. Wbijamy do czyjegoś domu. Co za grubas normalnie. A jakiś czarodziej, tak? Wielki. No, wielki to on jest, przyznam. Fajnie. I to by było na dzisiaj koniec.